Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie naszej tarotowej serii. Ja nazywam się Ada Edelman i zapraszam Państwa do świata tarota. Czas leci. My już, drodzy kochani moi, jesteśmy przy karcie, przy arkanie 20, Sąd lub Sąd Ostateczny. To jest bardzo specyficzna karta i niezwykle wielowymiarowa. Na pewno podkreślić należy, zanim przejdziemy do jakichkolwiek interpretacji, że ona nie ma nic wspólnego z sądem, osądzaniem, wydawaniem wyroków, rozumianym jako sprawiedliwość ludzka, jako powiedzmy instytucja sądowa, instytucja wydająca wyroki. Przyjrzyjmy się znaczeniu wróżebnemu. Jeśli chodzi o sygnifikatory, to w karcie sąd, no, można tak chyba powiedzieć, pojawiają się jednostki wybitne, bo to jest człowiek, który wiele w życiu przeszedł, ale też wiele w życiu osiągnął. Jeżeli jest intelektualistą, to będzie się kierował mądrością i jego myśli będą oscylowały na wyżynach tej dziedziny nauki, którą uprawia. Jeżeli jest to na przykład osoba duchowna, to będzie to ksiądz z powołania. Jeżeli jest to artysta, to o niedoścignionym kunszcie, niedoścignionym talencie. Tak czy owak, będzie to człowiek, który jest niezwykle dojrzały wewnętrznie, który wiele o świecie wie i potrafi ten świat zrozumieć. Może to również być ktoś, kto na przykład ma taką zdolność do pewnego rodzaju porządkowania życia swojej rodziny, życia innych ludzi, do wprowadzania czegoś, co nazwałabym taką harmonią wszechświata wśród skłóconych, zwaśnionych ludzi, wśród ludzi, którzy nie potrafią się w jakiejś sprawie dogadać. No w tym kontekście można by było powiedzieć, że to jest osoba rozjemcy. Ktoś, kto bardzo sprytnie Wyłapuje pewne elementy konfliktu i potrafi temu konfliktowi położyć kres. Kiedy karta odwraca się, no cóż, mamy tu do czynienia z kimś, kto jest trudny w kontaktach, bo to jest odwrotność tego, o czym mówiliśmy. A więc taki socjopata, anarchista, wywrotowiec, człowiek, który sieje niepokój, człowiek, który nie rozumie pewnych głębokich duchowych znaczeń, który w przeciwieństwie do tego prawidłowego ułożenia karty jest jakby siewcą chaosu, kimś, kto potrafi ludzi prowadzić w bardzo niebezpiecznym i niepożądanym kierunku. W momencie, kiedy rozpatrujemy symboliczne znaczenie karty w kontekście rozkładu, to na pewno karta Sąd zawsze będzie mówiła o dobrze wykonanej pracy, o jakiejś nagrodzie, którą otrzymujemy, ponieważ na nią zasłużyliśmy. To nie jest, proszę Państwa, wygrana w totolotka, to nie jest spadek po bogatej babci z Ameryki. Nie, nie, nie. To jest coś, na co zasłużyliśmy i coś, na co bardzo długo czekaliśmy. Jeżeli byłby to kontekst dotyczący, powiedzmy, naszych planów, również planów biznesowych, jakiejś realizacji zawodowej, czy w pytaniu o to, czy awansujemy, czy nasza kariera zawodowa rozwinie się pomyślnie, to niewątpliwie karta Sąd może wskazywać, że nasze nowe cele, nowe plany mają szansę na realizację, ponieważ one są przemyślane, wypracowane, ponieważ one są dalekosiężne, tak? I my mamy wszystkie właściwości i kompetencje, żeby te plany wprowadzić w życie, żeby dokończyć to, co jest dla nas w tej chwili priorytetem. Jeśli chodzi o sprawy dotyczące na przykład wyroków sądowych, tak, czyli ciągnie nam się sprawa bardzo długo i nagle pojawia się w rozkładzie karta sąd ostateczny. No więc zwykle oznacza ona dla nas korzystny wyrok.
Jest to w każdym bądź razie postęp w każdej dziedzinie. Zatem jeśli obawiamy się czegoś, operacji, czy obawiamy się o nasze zdrowie, to sąd ostateczny pokazuje przecież wskrzeszenie, tak? Na kartach Rider-Waite'a anioł dmie w trąbę, a ludzie powstają z grobów. Więc jakaż może być to wróżba dla osób chorych? No cudowna, mówiąca o uzdrowieniu, wyjściu z tarapatów, w które wdaliśmy się, zdrowotnych oczywiście tarapatów, o tym, że jeżeli stosujemy jakąś terapię, to jest to dobra terapia i ona nam służy. Ona spowoduje, że my wstaniemy do życia zdrowi i zregenerowani. Jest to w tym kontekście bardzo korzystna karta, ale zawsze związana z odpowiednim wykorzystaniem środków, którymi dysponujemy, tak? Czyli będziemy zdrowi, ponieważ leczymy się, czyli robimy coś w tym kierunku, ponieważ korzystamy z odpowiedniego terapeuty, lekarza czy operatora, ponieważ nasze postępowanie jest nakierowane właśnie na to, żeby sprawy potoczyły się w dobrym kierunku. Tu nie ma nigdy nic za darmo. Kiedy karta odwraca się, ona mówi o opóźnieniach, o jakiejś, no powiedziałabym, nie najszczęśliwszej, nie najprzyjemniejszej konfrontacji z życiem, z faktami, tak? O tym, że jeśli właśnie na przykład mamy kartę, no chociażby diabeł, potem jest odwrócony sąd, a na końcu mamy piątkę mieczy. No to cóż nam mówi taki rozkład? Że na przykład załóżmy, że jest to sprawa biznesowa. No więc nasze ego popchnęło nas w kierunku czegoś, do czego nie byliśmy przygotowani, nie mieliśmy umiejętności, może objęliśmy jakieś stanowisko, które powiedzmy było ponad nasze kompetencje, ale myśmy nie potrafili odmówić, myśmy się na to zdecydowali. I dlatego karta sąd odwrócona mówi nam Teraz skonfrontujesz się z tymi nieprzyjemnymi faktami. Teraz zrozumiesz, dlaczego źle postąpiłeś, dlaczego dałeś się zwieść. No zwykle dajemy się zwieść dlatego, że ktoś obiecuje nam coś, czego najbardziej pragniemy. No na tym bazują na przykład oszuści, prawda? Oni potrafią rozpracować człowieka i zrozumieć, co jest monetą jego marzeń, czego on pragnie najbardziej. I przedstawią swoją ofertę, propozycję, swój plan w taki sposób, żeby wydawał on się jak najbardziej korzystny. I ty dałeś się temu ponieść. Dałeś się ponieść swojemu ego, dlatego teraz, odwraca się sąd ostateczny, będzie konfrontacja z rzeczywistością, która przyniesie ci piątkę mieczy, przyniesie ci wstyd, przyniesie ci ujawnienie twoich kłamstw, twojej niekompetencji, ujawnienie tego, że działasz na przykład bardzo nieuczciwie albo też stosujesz jakieś niedozwolone środki, metody i tak dalej. Odwrócony sąd to na przykład w sferze rodzinnej mogą być kłótnie, żale, problemy, które ciągną się, których nie potrafimy wygasić w rodzinie, rozwiązać, nie potrafimy tego załatwić, rozliczyć się z czymś lub kimś. Jest to oczywiście sądowo niekorzystny dla nas wyrok. Jest to... A dlaczego on jest niekorzystny? Dlaczego myśmy doszli do tego momentu, że otrzymujemy niekorzystny wyrok? Bo robiliśmy wcześniej. To jest długoterminowo działająca karta. Zaraz powiemy o powiązaniach astrologicznych, które wiążą ją z planetą pokoleniową, czyli Plutonem. Ale to za sekundę, że dużo wcześniej podjęliśmy właśnie pochopne decyzje, wyciągnęliśmy wnioski nieadekwatne do przesłanek, że bardziej działaliśmy w taki sposób, jakby to powiedzieć, taki wishful thinking, tak? Takie myślenie życzeniowe, gdzie my odsuwamy od siebie, zagłuszamy. Nie, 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 nie chcemy słuchać nikogo. My myślimy życzeniowo, tak się stanie, bo my mamy nadzieję, że tak się stanie, choć nie mamy żadnych sensownych w tym kierunku przesłanek. To jest taki moment, Kiedy człowiek boleśnie doświadcza rzeczy ciągnących się często gdzieś z przeszłości i kiedy życie stawia nas w sytuacji, gdzie odrzucone zostają wszelkie maski, kamuflaże i my po prostu musimy zmierzyć się z własnymi demonami, demonami przeszłości. Musimy przyjąć to, co posialiśmy, zebrać to, co posialiśmy i powierzchowne zmiany tutaj absolutnie nie wystarczą. Powierzchowne zmiany nie dadzą nam odrodzenia, one nie stworzą w nas jakby takiej nowej, intelektualnej matrycy, czy też nowej matrycy serca, poprzez którą my będziemy w stanie odbierać właściwie sytuację, stawić się do życia na nowo jako inna osoba. Nie, przy odwróconej karcie sąd będzie utyskiwanie, będzie obwinianie całego świata, będzie narzekanie, takie uprzedzenie do ludzi, uprzedzenie do wszystkiego wokół, tak? Więc to jest ta postawa. Ja jestem okej, świat jest nie okej. Cały świat jest przeciwko mnie. To wszystkim los sprzyja, tylko mnie nie sprzyja. To jest po prostu taka postawa, w której człowiek ewidentnie nie chce wziąć odpowiedzialności za swoje wcześniejsze postępowanie, nie chce wziąć odpowiedzialności za, w tym po prostu za to prawo przyczyny i skutku. Cokolwiek w tym momencie skutkuje w twoim życiu i wyrażone jest odwróconą kartą sąd ostateczny, to bez wątpienia jest skutkiem czegoś z przeszłości, czegoś, co sam na siebie sprowadziłeś. To jest dosięga cię bat, który sam na siebie uplotłeś. I teraz troszeczkę o tych powiązaniach astrologicznych. Kubek z duszkiem, łyczek herbatki i lecimy dalej.
Jak wspomniałam, karcie Sąd Ostateczny patronuje planeta Pluton. Ona jest nazwana imieniem mitologicznego boga świata zmarłych oraz wszelkich podziemnych bogactw. Bogactwa, wszystko to, co się znajduje pod ziemią, uważano za bogactwo należące do boga Plutona. I to jest dla nas bardzo trudny, ten świat podziemny, świat chtoniczny. To są wszystko wątki bardzo trudne do zrozumienia dla ludzi, którzy żyją na powierzchni, dla dzieci światła, dla dzieci, które chcą funkcjonować zupełnie w inny sposób, jakby zapominając o tym, jak świat podziemny ma ogromny wpływ na nas i na wszystko, co nas otacza. Jak wspomniałam, że do Plutona boskiego należą wszystkie skarby ziemi. No więc zastanówmy się teraz, na czym zbudowano największe fortuny na ziemi? Na czym? No jak Państwo myślicie? Złoto, ropa naftowa, kamienie szlachetne i tak dalej. Przecież to są wszystko skarby ziemi wydzierane z niej i wybijające niektóre osoby na szczyt drabiny społecznej. Więc dla wielu osób można powiedzieć, Pluton to hojny ojciec, prawda? On im daje, obdarza ich fortuną. I w tym kontekście można by było tu dodać chyba, że Pluton mógłby tu przypominać o tym, że jest potrzebna wytrwałość, jest potrzebna praca, że bez pewnej wytrwałości my po prostu niewiele osiągniemy, bo wielkiej wytrwałości trzeba, żeby dostać się do skarbów ziemi i żeby je wydobyć. Pamiętajmy też, że Pluton, żeby okrążyć cały zodiak, potrzebuje 244 lata. Więc jest to planeta pokoleniowa, planeta pobudzająca do takich przemian, transformacji, do metamorfozy. I gdyby odnieść to plutoniczne działanie z tej ogromnej skali makro do skali mikro, to można by powiedzieć, że na przykład w sferze rodziny, tak? To działanie Plutona Manifestuje się w sposób taki, że na przykład, że jeden z członków rodziny zmienia swoje postępowanie, zaczyna działać w jakiś nietypowy sposób i nagle może być tak, że ta jedna czarna owca jest w stanie zniszczyć całą rodzinę, ponieważ poprzez swoje nieodpowiedzialne postępowanie na przykład zaciąga długi albo ma jakieś problemy prawne, w wyniku których na przykład konfiskowane jest mienie rodziny. Ale może być też tak, że ten pozytywny aspekt Plutona spowoduje, że ta jedna, jedyna osoba podniesie całą rodzinę. Że to jest ta jedna, jedyna osoba, która na przykład wykształci się, zacznie pracować, robić karierę, zarabiać dużo i z kolejnych członków rodziny wyciągać z biedy, na przykład poprzez finansowanie im wykształcenia. Więc drodzy Państwo, to są takie istotne, istotne po prostu aspekty plutoniczne właśnie związane z tą kartą. Tak czy owak, w mojej praktyce muszę Państwu powiedzieć, że karta, ten arkan wielki to raczej nieczęsto pojawia się w rozkładach. Nie wiem, może po prostu jakoś tak to się dzieje akurat u mnie. Niemniej jego pojawienie się na pewno zmusza nas właśnie do zastanowienia się i do takiej interpretacji, która każe szukać w przeszłości, która nie może być tylko i wyłącznie prostym elementem rozkładu. Tu trzeba czasami sobie dobrać kartę, dopowiedzieć, zastanowić się albo po prostu zapytać, czy ten problem, pytanie jest na przykład o sprawę sądową, to jest coś, co jest od dawna, czy coś się w międzyczasie zmieniło, czy są tu jakieś nowe aspekty, bo jeśli się nic nie zmieniło i do sądu trafił jakby plon tego, co zostało zrobione wcześniej, wyrażony w negatywie, no to dobrego wyroku nie możemy się raczej spodziewać. Jeżeli to, ja bym w kontekście leczenia powiedziała i różnych chorób, że często można by to było powiązać z chorobami przewlekłymi, ale takimi, które związane są z czymś z naszego życia, z naszej przeszłości. Czyli mogą to być na przykład choroby wywołane przez niezdrowy styl życia, przez używki, przez nałogi, albo chociażby Choroby degeneracyjne, tak? Choroby wynikające na przykład z kontaktu z jakimiś chemikaliami, czy też chociażby z pewnych długotrwałych i nienaturalnych dla ciała ludzkiego pozycji, które musieliśmy przejmować, więc tak zwane choroby zawodowe, tak? Tego rodzaju rzeczy tu mogą odgrywać rolę. W sprawach dotyczących kłótni rodzinnych, małżeńskich, to zawsze jest sygnał, że ciągnie się to od lat, że to jest, jeżeli chodzi o małżeństwo, to to jest rozpad długotrwały, rozpad, można powiedzieć, totalny i że trudno tutaj będzie o jakiekolwiek kroki naprawcze. No cóż, wydaje mi się, że te najważniejsze aspekty niełatwego 20 arkanu po części Państwu przekazałam. O tym akurat arkanie trudno jest tak jednoznacznie się wypowiedzieć, bo wiele zależy od tych kart, które są wokół arkanu Sąd. Po prostu. Tu trzeba pewnego wyczucia, może praktyki, a przede wszystkim tego, żeby nie upraszczać tematu. Tu zawsze jest grubo, tu zawsze jest coś tam odłożonego, coś, co się zbierało, jest jakiś osad na tej sprawie, który zbierał się od lat. I to dla mnie zawsze jest pierwsza rzecz, którą rozważam. Jak to ma się do przeszłości i na ile ten efekt kuli śnieżnej, bo to jest coś jak porównywalne z efektem kuli śnieżnej, że zbierało się, zbierało, powiększało i nagle ta kula wtacza się w nasze życie. I teraz albo ona pracuje dla nas, na przykład rozbijając jakieś niepotrzebne struktury, albo torując nam niejako w życiu no przejście po prostu do czegoś lepszego, czegoś fantastycznego, czegoś satysfakcjonującego, albo ona po prostu zmiecie z naszego życia to, co cenne, albo po prostu zmiecie nas samych. Pluton. Trudny aspekt, nawet w horoskopach. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Proszę o łapki w górę, o jakiś komentarz. Będzie mi niezwykle miło, jeśli zostawicie ślad po sobie. Ślad, który powie mi, że wysłuchaliście i że Będę na Was czekać w kolejnym odcinku. Pozdrawiam ciepło, serdeczności. Pa.